Wpadłem tu z takim, powiedzmy, ambitnym celem. W dalszym ciągu czytam książkę Robina Sharmy i jak widzicie, tak obszernie dosyć ją studiuję. I w sumie za każdym razem, kiedy wpadam na coś, z czym chciałbym się podzielić, zaznaczam sobie to na zielono. Uważam, że to są takie fajne, ciekawe lekcje. Ale jedno, co dzisiaj przygotowałem, to jest naprawdę niesamowicie krótkie. Jest to w sumie wstęp z części o pieniądzach. To nazywa się Piąta postać bogactwa. Pieniądze, czyli majątek jako paliwo wolności. To jest bardzo ciekawe, co nie? Ciekawe, czy tak właśnie byśmy ocenili pieniądze. Paliwo naszej wolności. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Ale wiecie co? Tu jest taki człowiek, który nazywa się Edmund Burke i on tak fajnie to powiedział, takie fajne zdanie, które po prostu chciałem wam się podzielić. Może rzeczywiście to jest właściwy sposób spojrzenia na pieniądze. Mówi tak: jeśli to my zarządzamy majątkiem, będziemy cieszyć się bogactwem i wolnością. Raz jeszcze. Jeśli to my zarządzamy majątkiem, będziemy cieszyć się bogactwem i wolnością. Jeśli to majątek zarządza nami, w istocie jesteśmy biedni. Jeśli to majątek zarządza nami, to w istocie jesteśmy biedni. Bardzo ciekawe, co nie? Pieniądze to jest coś, co naprawdę może nam pomagać. Pieniądze to jest coś, co właśnie może być naszym paliwem naszej wolności, ale nigdy nie powinno być to coś, co decyduje o całym naszym życiu, o naszych działaniach, o naszych kierunkach. Nigdy nie powinno być to coś, co nas napędza i sprawia, tak naprawdę decyduje o tym, kim my jesteśmy. To jest takie bardzo krótkie przemyślenie, ale może w tym momencie warto zadać sobie pytanie osobiście, gdzieś tam w sercu, jak ważne są dla mnie pieniądze, czym są pieniądze, jak ja rozumiem pieniądze. Takie swobodne przemyślenie, którym chciałem się podzielić. Powodzenia.